Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku ze zdrapkami irlandzkimi. Dzisiaj mam znowu zdrapkę świąteczną, a tym razem jest to zdrapka za 5 euro. Mam tą zdrapeczkę w 4 sztukach. Zanim sobie zaczniemy zdrapywać, chciałam pozdrowić Wikę z kanału Wika Wika. Wika w poprzednich odcinkach, już kilka odcinków wstecz, przypominała mi właśnie o zdrapkach świątecznych, dopytywała się, kiedy będą, także Wikuś, jeśli oglądasz mnie teraz, to bardzo Cię pozdrawiam. Zdrapeczki świąteczne na pewno będę częściej teraz zdrapywać. Jeszcze odnośnie Waszych pytań. Ta zdrapka owszem pojawiła się wcześniej, bo już na początku października, ale te zdrapki po prostu zawsze tak wychodzą. W tym samym czasie, pierwszy tydzień października i są w sprzedaży tylko przez 3 miesiące. Zaraz po nowym roku sprzedaż się niestety kończy, także będziemy korzystać na pewno i zdrapywać sobie te zdrapeczki częściej. Póki są w Polsce, wiadomo, te zdrapeczki są w sprzedaży długo, długo, na przykład świąteczne odliczanie jeszcze do tej pory ubiegłoroczne. No ale już nie przedłużam i zaczniemy sobie zdrapywać i zaraz Wam powiem, o co tutaj chodzi. W pierwszej grze trzeba znaleźć kwotę, żeby ją wygrać. Także sobie sprawdzimy, czy jest jakaś kwota, ale niestety mamy bałwanka. W grze drugiej mamy wygrywające symbole, no i trzeba je tutaj dopasować. Także sprawdzamy sobie nasze wygrywające symbole. Bardzo fajna jest ta warstwa ścieralna, naprawdę chyba najlepsza z wszystkich, jakie kiedykolwiek zdrapywałam. I wygrywają takie symbole jak rękawiczka, obrączka, szalik i dzwonek. Takich symboli szukamy. Nie jestem pewna, ile tu jest rzędów. Są 3 rzędy. No ale niestety chyba nic nam tutaj nie wygrywa.
I ostatnia gra. Trzeba znaleźć dwie takie same kwoty. Tak więc szukamy. Mamy 500, 25, 20 tysięcy i 10. Także niestety pierwsza zdrapeczka jest przegrana. Tutaj oczywiście mamy kod, który się wpisuje na stronę internetową i bierzemy udział w dodatkowym losowaniu. Kolejna zdrapeczka. Szukamy kwoty. Mamy jajo. Tutaj szukamy, sprawdzamy sobie symbole. Szukamy takich symboli, ale niestety się nie udało. I gra ostatnia. Dwie takie same kwoty. No a tutaj na tej zdrapeczce jest zwrot 5 euro. Także ta zdrapeczka się zwróciła. Gra pierwsza pusta. Wygrywające symbole. Dwa pierwsze rządki puste. Sprawdzamy sobie trzeci. No i trzeci niestety też jest pusty. I szukamy dwóch takich samych kwot.
Mamy 50 euro, słuchajcie. Wow, no to jest dopiero zdrapa. 50 euro, ale super. Strasznie się cieszę. 50 euro na zdrapce za 5 euro. Świetny wynik, super. No to już mogę spokojnie zdrapać tą ostatnią, bo już wiem, że będę na plusie. Także jak widać, zdrapeczki świąteczne są dla mnie bardzo szczęśliwe. I na pewno będą częściej drapane. No, ale się cieszę, powiem Wam. Super wynik. Po tych ostatnich takich dosyć pechowych odcinkach te zdrapeczki świąteczne tak fajnie mnie zaskakują. No i szukamy takich symboli. Zobaczymy, czy ta ostatnia zdrapeczka również będzie wygrana. Dwa rządki puste. Trzeci też. I gra ostatnia. Szukamy dwa razy takiej samej kwoty. Także tutaj już nie mamy nic. Także moi drodzy, podsumowując, super odcinek. Na zdrapki wydane było 20 euro, a wygrana to 55 euro. Słuchajcie, bardzo, bardzo się cieszę. Idę sobie teraz te kody wprowadzić na stronę internetową, a Wam, moi drodzy, życzę miłego wieczorku, wysokich wygranych w Waszych zdrapeczkach. Trzymajcie się cieplutko i do następnego razu. Pa, pa!